Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w trzynastym odcinku z Gothica.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Teraz miałem walczyć na arenie, pamiętam.
Czekaj.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Jeśli W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Więc idę walczyć na arenie.
Jeśli myślisz, że...
Kiedy?
Czym się tutaj zajmujesz?
Organizuję walki na arenie. Przyjmuję zakłady, pozyskuję nowych wojowników. No wiesz.
Nie wiem.
Chcę dołączyć do waszego obozu. Możesz mi pomóc?
Co tam się dzieje u niego?
Pomogę ci, jeśli zrobisz na mnie odpowiednio dobre wrażenie.
Mówiłem, że w obozie na bagnie ci, ci, tylko ćpią.
Najlepsi wojownicy z wszystkich obozów przybywają tutaj, by stanąć w szranki na mojej arenie.
I tyle.
Wyzwij któregoś z nich na pojedynek. Zobaczę, co potrafisz i jeśli mi się spodoba, może szepnę słówko.
Zajmujesz się...
Tak, ale nie za darmo.
Nie. Ja będę grał bronią dwuręczną. Myślę, że tak ciekawiej jest niż bronią jednoręczną.
Myślałem, że stary i nowy obóz nie dogadują się najlepiej. Dlaczego pozwalać...
To proste. Raz w tygodniu organizujemy walki, a kopacze lubią patrzeć, jak szkodniki z... Gdy walczy któryś z nich, przyjmuje więcej zakładów. A to dobre. Osobiście nienawidzę tych wieprzy z nowego obozu, ale...
Co za rasista. Nie no, też ich nienawidzę. Nie wiem, co oni mi zro...
Przepuść!
Nie wiem, co oni mi zrobili, ale nienawidzę ich i tyle. W ogóle nową, nową brońkę mam. A jej nie założyłem.
Cześć.
Naprawdę? Opowiedz mi coś o zewnętrznym świecie. Jestem Kirgo.
Jesteś dobry?
W walce? Nie zajmuję się tym.
Nie, jeszcze będzie za silny, zobaczę.
No rusz się! Chcę przejść!
To gada jakbym, nie wiem, stał tam już ze dwadzieścia minut.
Się nie nauczy.
Chciałbym cię wyzwać.
Co? Ale ja nie chcę z tobą walczyć.
Pewnie masz rację.
Dobra.
Proszę bardzo.
Dzięki.
Wielka szkoda. Cóż, trudno.
Za szybko to przewinąłem.
Całkiem nieźle się trzymasz jak na kogoś, kto przesiedział w celi.
I zamierzam się postarać.
To dlaczego tak ci zależy na...
Chcę zasłużyć na szacunek w obozie.
To znaczy, że chcesz przekonać do siebie Skatiego, tak? Hmm, to jeden z bardziej wpływowych ludzi w zewnętrz... Ale jeśli naprawdę chcesz go do siebie przekonać, powinieneś stawić... Jeśli nadal chcesz ze mną walczyć, daj mi znać.
Dobra, to zapiszę lepiej grę.
Chcę z tobą walczyć.
Dobra, chodź walczyć.
Jesteś gotów?
Chodź za mną.
Kurde, jakiś debil tutaj walczy.
Wierzyć we wszystko.
Znaczy walczy, ćwiczy. Z czym walczy? Z ostrym cieniem mgły.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko. Może...
Musisz uważać na to, co mówisz.
Dobra. Zaczynajmy.
Czyli ja.
Niech...
Fajnie.
Zobaczmy no, kto się... Nuda.
Nie. Całkiem dużo mu obrażeń zadawałem.
Dobra.
Schowaj broń.
Dobra, to chodź.
Zobacz. Nuda.
Ten bezimienny nie chce mi się bronić w ogóle.
Co chcesz zrobić z tą bronią, człowieku?
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Nic.
No już, schowaj tę broń.
Masz szczęście.
Może?
Szybko się uczysz.
Schowaj broń. Masz szczęście.
Dobra. Zaczynajmy. Niech wygra najlepszy.
Od razu wiedziałem.
Schowaj broń. Nuda.
To się chyba nigdy nie dotyczy.
Zawsze to samo.
Może?
Dobra. Zaczynajmy.
To już się więcej nie powtórzy.
Niech wy...
Schowaj. Zobaczmy no, kto się wziął za łby.
Od razu.
Nuda.
Co ja zrobiłem?
Dobra.
Zapewne masz rację.
Zaczynajmy.
Lepiej się do tego nie mieszać. Wierzyć we...
Musisz uważać na to, co mówisz.
Dobra, to jest dobra taktyka. Albo nie.
To nie mój problem.
Nuda.
Kurde! No nie jest taki łatwy ten Kirgo. No walcz.
Dobra.
Scho...
No.
Zobaczmy no, kto się wziął za łby.
Ten bezimienny do Gorhanisa się odwraca.
Mam już.
Nuda.
Myślę, że będę go bił przez trzy odcinki.
Dobra.
Czemu on nie uderzył?
Zobaczmy no, kto się wziął
Jakim cudem?
Lepiej się do tego...
za łby.
Ludzie
Będę musiał się uleczyć.
już więcej nie powtórzy.
Stój!
To nie było. Może?
To nie było zbyt mądre.
Dobra.
Musisz uważać na to, co mówi.
Udało się. Chodź.
Nuda.
Jest za trudny ten Kirgo, ja go nie pokonam.
Dobra.
W tej historii musi być jednak ziarno.
Schowaj broń. Zobacz.
Jak on, jak on mnie uderzył niby?
Nigdy więcej tego nie próbuj.
Ja pierdzielę.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
No Kirgo!
Dobra.
Upośledzony.
Za...
Ja pierdzielę.
Schowaj.
Od razu wiedziałem, że
Musisz uważać na to,
Schowaj broń, albo się zdenerwują.
Jeszcze ten debil. Upośledzony.
było zbyt mądre.
Naćpał się.
Nigdy więcej tego nie próbuj.
Ja od razu sobie nakieruję na esencję uzdrawiającą.
Dobra.
Schowaj broń.
Problem.
Zobaczmy no, kto się wziął za łby.
Co to był za atak?
Nuda.
Mam już dość tej paplaniny.
Kiedyś takie sprawy
Kurde! Nie da się go pokonać.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Pi.
Scho...
Stój!
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni.
Zobacz.
Fajnie.
Nuda.
Fajna gra! Ja miałem rację, ja go będę bił przez pięć odcinków. Przynajmniej pięć.
To się już więcej nie powtórzy.
Dobra.
To nie mój problem.
Myślałem, że...
Schowaj broń.
Nie chciałbym teraz być...
Nuda.
Jeśli myślę...
Schowaj broń.
Co schowaj broń? Jesteśmy na arenie.
Szybko się uczysz.
Czego się szybciej uczę?
Dobra.
Schowaj broń. Zobaczmy no, kto się wziął za łby.
O co chodzi?
Ludzie zawsze gadają.
Czemu on stoi?
Mam już dość. W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Myślałem, że to się skończy.
Tak!
No fajna gra.
No.
Fajna gra!
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Nigdy więcej tego nie próbuj.
Jeszcze sobie bym nadpisał grę.
To już się więcej nie powtórzy.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Ostatnia próba i koniec.
Dobra.
Mam już...
Chodź.
Jeśli myślisz, że...
Schowaj broń. Nuda.
Nie, ja go nie pokonam. W kolejnym odcinku spróbuję.
Jeśli w dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać,
To cześć. To już będzie koniec tego odcinka.
Może?